Koziołek Fikołek. Fika kozioł fikołeczka, kręci się, robi kółeczka, aż tu nagle bach na plecy. Basta, koniec koziej hecy. Beczy biedak w tej niedoli. Tak go teraz wszystko boli. Trochę z prawej, z lewej bardziej. Niech się maluch lepiej kładzie. Niech kompres sobie przyłoży i niechaj się już położy. Delikatnie, powolutku, bez pośpiechu, pomalutku. Każdy kozioł już to wie. Dobrze jest tak bawić się, lecz wypadki się zdarzają. Fikołki czasami tak mają, że się kończą na podłodze albo na złamanej nodze. Do lekarza trzeba wtedy, by nie zrobić większej biedy. Doktor zbada i pogłaszcze, zajrzy koziołkowi w paszczę. Wyda diagnozę nie najgorszą, niech koziołka wszyscy noszą. Nie nadaje się biedaczek, tak go boli prawy boczek. Kozioł jest zadowolony, przez swych państwa wciąż noszony. Tylko urósł mały kozik, już go nosić się nie godzi. Waży chyba ze 100 kilo, z krową czasami go mylą. Ale kozioł jest uparty, wziął do serca nie na żarty słowa od lekarza swego. Nic nie robi sobie z tego, że pan sapie, wzdycha, pręży, że wyzywa go od węży, kozła podnieść nie da rady. Szuka więc znów porady. Poszedł do innego doktora i o pomstę w niebo woła. Doktor zbadał, w zęby zajrzał, grzebał, szperał i wybierał. I z szufladki wyjął igłę. Kozioł nagle robi figle. Skacze, biega, podskakuje. Już się więcej nie buntuje. Wierszyk pochodzi ze zbioru wierszobajek. Krótkie bajki dla dzieci autorstwa Ewy Wyszyńskiej.